Un poquito de benzina para tu lindo que Juanito el mecano estaba completa de turbo para que quieres el mejor. El mejor.
Hang on tight. We're almost to the transmitter.
Jesteśmy prawie w przekaźniku, szybko. Ciuchcia. Wsiedliśmy do ciuchci. Pokój z przekaźnikiem. O, tryb skradania. Ale mamy najpierw zapis. Co się zapiszemy najpierw? Ja to się lubię zapisywać co krok. Czasem się to bardzo przydaje, bo po prostu czasem jak coś gram, to na przykład nie zapisuję się jakiś czas, nagle mi załatwiają i muszę wszystko od początku przechodzić. Także ja lubię się zapisywać. Dobra, przesłali mi ten kod cały? Jak to się wchodziło w wiadomość? Kurde, znowu. Już kończę grę, a nawet nie wiem, jak się wchodzi w wiadomość. Aha, bo musimy zrobić zdjęcie najpierw tego. Dobra. Odejdź, gościu. A to co tu jest? A to chyba nic. Dobra, robimy zdjęcie. Wyślij.
You have control of the long-range transmitter? That's incredible!
Niesamowite. Dobra, dawaj mi ten kod. Bo ja tutaj potrzebuję.
Quickly.
Szybko.
If the population revolts, the Alpha sections will surely try to flee.
Jeśli lud się zbuntuje, oddziały alfa będą na pewno próbowały interweniować. P7D5. P7D5.
Quickly.
P7D5. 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 Zatwierdź. Kod prawidłowy, dobrze.
Transmitter alignment.
Ustawienie przekaźnika.
Set target.
Zaraz nas tutaj dorwią, no bo to jest niemożliwe, żeby nic nie robili.
Okay, enter data.
Enter data.
It's up to you now, Jade.
Okay.
W ogóle aparat wsadziła do tego.
Data not recognized. Protected system. Locking. 10.
No co wy gadacie?
They're blocking the controls. 9. 8.
Szybko, Jade, nie daj się.
No problemo, Jade. I take care of that.
O, nasz Don Pedro się pojawił w ogóle.
6. Amigos, Segundo el Magnifico is going to show you who is the best.
Kto jest najlepszy?
2. 1. System blocked. Nice job, Magnifico.
<laughs>
More like Secundo El Major Screw up, king of the cretins, Silenzio, my little piglet.
<laughs> Krzyku, Silencio. Moje malutkie prosiątka, patrzcie.
Opening system data. Hello, General Secundo.
General Secundo.
At your service.
I have una amiga who would like to broadcast a little report. Set up an alignment on 21.3, por favor, mia bella.
Mia Bella.
Yes, sir, General.
Co kozak w ogóle, nasz Don Pedro.
Data loaded. Broadcasting.
Fajnie mieć takiego gościa w kieszeni, no nie? Który za ciebie wszystko będzie robił.
Has reared its ugly head on your planet. With help from those traitors from the Iris Network, our enemy, the Doms, have broken through our protective borders and infiltrated your city.
To ten ziomek zły. Dość tego.
Enough is enough.
Amigos, señores, señoras y of course, señoritas.
<laughs>
Keep open your eyes, ears y tutti quanti.
Wszyscy idą oglądać.
I no going to be wasting your time with big speeches. I just wanting to show you the whole big picture. Los Alpha Section are traitors, banditos, imposters, rascals, wooden nickels.
Leśne sprzedawczyki.
Look at these photos that we have taken.
<laughs> O nie.
The Alpha Sections are the accomplices of the Dom's forces.
The Alpha sections are the ones who've been kidnapping the Hillians and taking them to the Doms.
Patrzcie, nasze zdjęcia, ale śmiesznie.
Once the victims arrive on the moon, they're drained of all their energy and die.
I umierają.
Since the beginning, we have been manipulated and deceived. Stop listening to the lies that the Alpha sections are telling you.
Precz z oddziałami, dobrze, dobrze. Buuu. Zaraz ich dojedziemy. Tych alfa całych. Patrzcie, jakie obalenie, normalnie bunt. Rewolucja. Aż mi lagi po prostu skoczyły z tej rewolucji.
Et voila!
The kids are still on the Dom's base. We have to go back for them.
For the time being, we'd better evacuate the sector.
Nice strategy, soldier, but a bit late. Goodbye.
Auto-destruction procedure in...
No chyba nie. W nogi. A, zapisać się nie możemy. <laughs> No szybko, gdzie wy jesteście? Co za goście? Zaraz umrzemy, a wy tak zwlekacie. Szybko, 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 szybko. Raz, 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 raz. Biegiem, biegiem, wszystko zaraz wybuchnie. Jaka muza w ogóle. Szybko.
They're trying to trap us inside! Quick! To the ship!
To też szybko.
Wchodźcie, no szybko. WH wchodzi, bo zaraz zginiemy wszyscy. W ogóle wiadomość jeszcze dostaliśmy. Selenę. Icha, dobrze. O ja, duży pająk.
Come into my parlor, said the spider to the fly.
Powiedział pająk do muchy. Co oni robią w ogóle? Are you fucking kidding me, man? Chwilę, bo dostaliśmy wiadomość.
The truth has finally been revealed by our trustworthy colleagues from the Iris Network.
Słowo Highland w ogóle, czytamy sobie.
The Hillian people have joined forces to drive the Alpha sections out of Hillus. Once again, the honorable journalistic profession was able to show that it had a preponderant role in the history.
Dobrze, dobrze. To teraz będziemy walczyć. Zaraz go tutaj rozwalimy w 5 sekund. No, no nie tak w 5 sekund. O, dobra. No, dawaj, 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 dawaj.
Tangled in my web?
Rozwal, rozwal. No i gdzie on nas tak ciągnie, ten gościu?
He's completely nuts
Jest kompletnie szurnięty w swojej kwestii. Wow, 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 wow. Ups, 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 ups. Rozwalić, rozwalić jej. No cześć, dawaj, nie poddawaj się. Dobra, jeszcze jedna kropeczka czerwona. Dobrze, dobrze. Już zostało. Ci co znowu. Wow. W ogóle jaki pająk latający, nie ma co. A, fuck. Dobrze, że kupowaliśmy te ulepszenia do tego statku poduszkowca, by zaraz nas tutaj rozwalił gościu. I tak zaraz sobie użyję tego całego. Co? Nie mogę użyć? Naprawczych tych? Pierdółek? Dobra. Jeszcze tutaj. Jeszcze jeden. I co teraz? O mój Boże, i sondy jakieś. Znowu jeszcze raz te czerwone kropki. Ej, zaraz zginiemy normalnie.
In order to easily fix the hovercraft, we will need some repair parts.
Wow.
I saw some in the vending machine at Mamako's.
No ale nie mamy naprawczych potów, gościu, no. W automacie sprzedającym mama go, no spoko, teraz polecimy sobie. Moi drodzy, coś czuję, że to już nasz koniec.
In order to easily fix the hovercraft, we will need some repair parts. I saw some in the vending machine at Mamako's.
Albo może nie. Wow, wow, wow. Wow, fuck. Dawaj, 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 dawaj.
In order to easily fix the hovercraft, we will need some repair parts. I saw some in the vending machine at Mamako's.
Wow, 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 wow. Muszę się dostać na drugą stronę.
You've done some serious damage to them. Keep up the good work, Miss Jade.
Tak trzymać panu Jade. Spoko, ale ja bym chciał się na drugą stronę dostać. A, dobra.
In order to easily fix the hovercraft, we will need some repair parts. I saw some in the vending machine at Mama.
Na co liczyłeś? Jesteś zgubiony. O nie, no patrzcie, dostaliśmy bombką. Kurde no. Tyle walki poszło. Nie powiem gdzie.
The truth has finally...
Ah! They've got us in their tractor beam!
No co ty nie powiesz, Jade? Może się teraz trochę szybciej uda go rozwalić. Trochę doświadczenia nabraliśmy. No Jade, trafiaj, dobrze. Wiemy teraz przynajmniej, jak uciekać z tego dziadostwa całego.
Completely nuts in that thing!
Wow, wow, wow. Rozwal, rozwal. Ale wymyślne bronie. No dobra. Tylko żeby nie wpaść w te lasery całe. Lasery, blastery, fuck! Mówiłem. No dawaj. Dobrze, no w końcu trafiła. Dobra dziewczynka. Dobra, teraz zobacz tutaj. Wow. Stary, nie skręcaj tak, bo nie mogę cię trafić. No. Wow, wow, wow. Było blisko. Dobra. Wow. Dobra. Wow. Musimy uważać na te cholerne kuleczki.
No Jade, no traf go. Co ty w ogóle wyczyniasz? Trafiaj! A dlaczego ja nie mogę użyć tego fajnego strzału drugiego? Wiecie którego? Tego mocnego. Co nim uwolniliśmy rekina kosmicznego. No dawaj, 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 dawaj. No dawaj. No jest. Coś jeszcze? No nie, no co wy, are you fucking kidding me?
Done some serious damage to them. Keep up the good work, Miss Jade.
No kurde, traf to. Dziewczyno, traf to, no. Ten jak się cieszy. No i giń dziadu jeden. Kurde, dużo jeszcze tego będzie miał. Dobra. Jeszcze druga strona. No nie, no nie mogę. Tak nie trafić. W nic. Jeszcze? No gdzie ja mam teraz strzelać? W to mam strzelać? Żartujecie sobie? Wszyscy zginiemy. Dawaj, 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 dawaj. No dawaj, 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 ostatnia. O Jezu, o mój Boże. Udało się. Aż się cały spiąłem normalnie. Umrzecie z nami, no chyba nie.